Szanowni Państwo, przystąpmy do wysłuchania mów końcowych. Po stronie propozycji pani Karolina Godula.
Drogi Panie Marszałku, Panie Sekretarzu, Lożo Mędrców, opozycjo i drodzy zebrani. Prawdziwa bezinteresowność nie istnieje. Nie istnieje, ponieważ wystarczy jeden argument, aby podważyć istnienie bezinteresowności. Nie możemy mówić, że teza jest prawdziwa, ponieważ z definicji prawda musi być jedna i niepodważalna. Zastanówmy się przypadkiem, czy bezinteresowność to tylko dobrze zamaskowany egoizm, który chcemy ucieszyć nasze sumienie. Człowiek XXI wieku jest wyrachowany i interesowny, jak mówi do nas ksiądz Mieczysław Maliński. Przykładem właśnie takiego człowieka jest Andy Warhol oraz inni celebryci, którzy są paradoksalnie bezinteresowni. Bezinteresowni, bo gdyby mieli w tym jakiś interes, to na pewno by pomogli. Kiedy chcemy uciszyć swoje sumienie, to czy ta pomoc już nie staje się interesowna? Podświadomość, której tak naprawdę nie potrafimy kontrolować, choć jesteśmy świadomi naszych czynów, nie jest przykładem na to, że w naturze człowieka nie istniało pojęcie bezinteresowności. Tak jak mój kolega, mówca trzeci, powiedział, że chce mieć bilet. Czy to nie odezwał się w nim prawdziwy gen egoizmu? To było może bezmyślne, ale prawdziwe i do cna egoistyczne. Myśląc nad argumentami i przygotowując się do debaty, przypomniałam sobie, jak znajomi przychodzili do moich rodziców i mówili: pomagajcie dzieciom, to jest inwestycja na przyszłość. Jak możemy uwierzyć w to, że nawet nasi najbliżsi przytakują temu, kiedy nasi najbliżsi są interesowni? Ludzie podający nam rękę tylko dlatego, aby po jakimś czasie upomnieć się o przysługę, czy oni są bezinteresowni? Prawdziwie bezinteresowni. Idealnie pasują tu słowa Damiana Szweda. Bądźmy bezinteresowni. To opłaci nam się na dłuższą metę. Czy potrafimy dawać coś bezinteresownie?
Czy nie jest tak, że prawda zawarta w tezie nigdy, nigdy nie miała prawa bytu? Ponieważ tylko człowiek o krystalicznym sumieniu potrafi być prawdziwie bezinteresowny. A ja uważam, że takich ludzi nie ma. Czasami nie potrafimy dostrzec intencji, którymi kierowaliśmy się w zachowaniu. A co dopiero, kiedy mówimy o człowieku, którego nie znamy. Niczego nie możemy być pewni, kiedy nie mamy gwarancji, że inni nami nie manipulują. Psychika człowieka nie zna granic. Nie kontrolujemy swoich myśli, a co dopiero podświadomości. Chciałam jeszcze podać jeden przykład z życia wzięty. Chciałam jeszcze przeprosić przy okazji, że ja i moja koleżanka doradczyni spóźniłyśmy się dzisiaj na tą debatę, ponieważ miałyśmy w tym samym czasie zawody w koszykówkę. I to jest przykład najprawdziwszego egoizmu, ponieważ nie potrafiliśmy wybrać pomiędzy jednym a drugim. Chciałyśmy być tu i tu. Tutaj jest ten egoizm. Pomimo tego, że mamy trzecie miejsce, z tego się bardzo cieszę, to jednak ja w swoim życiu kieruję się egoizmem, z czego nie jestem zadowolona. Niestety ten egoizm istnieje. Dlatego zastanówmy się, czy prawdziwa bezinteresowność istnieje. Dziękuję.
I wypowiedź podsumowująca zespołu propozycji pani Kinga Sarc.
Szanowny Panie Marszałku, Lożo Mędrców, droga opozycjo oraz wszyscy zebrani. Jako piąty mówca chciałabym podsumować wszystkie argumenty przedstawione przez moją drużynę oraz podać kilka własnych. Nawiązując do postaci przedstawionych przez drugiego mówcę z mojej grupy, <clears throat> chciałabym wspomnieć o tym, jak o osobach, których działalność nadal jest prowadzona. Matka Teresa była założycielką Zgromadzenia Misjonarek Miłości. To zgromadzenie trwa nadal i nadal pracują w nim ludzie, którzy bezinteresownie pomagają innym. Święty Mikołaj, jak jest nam wszystkim wiadomo, to on zapoczątkował cudowne, <clears throat> cudowne dzieło, które sprawiło, że dzisiaj po prostu obdarowujemy się prezentami. Doradca pierwszy wspomniał Państwu o cudownym <clears throat> O bezinteresownym darze, jakim jest ofiarowanie krwi oraz szpiku kostnego dla ciężko chorych i potrzebujących ludzi. Nasza teza głosi, że prawdziwa bezinteresowność nie istnieje. Naszym zdaniem właśnie zdecydowanie istnieje. Rozważamy tutaj samo istnienie bezinteresowności, a mówczyni pierwsza z mojej drużyny mówiła, że istnieć to znaczy egzystować, mieć miejsce w rzeczywistości. Więc tym przykładem według nas jest historia kilkuletniego chłopca mieszkającego w Stanach, który kiedy dowiedział się o ciężkiej chorobie swojej sąsiadki, która była jego rówieśniczką, oddał wszystko, co tylko posiadał, żeby mógł jej pomóc, A kiedy został zapytany o powód, dlaczego to zrobił, po prostu powiedział, że tego potrzebowała. Nie miał w tym żadnego interesu. A czy pamiętają Państwo zdarzenie, które niedawno miało miejsce w Łodzi, kiedy to 20-letni Mateusz, wracając z dyskoteki wraz z swoją dziewczyną, postanowili przejść się ulicą Piotrkowską, porozmawiać. Po niedługim czasie ich spaceru zaczepiło ich dwóch dobrze zbudowanych mężczyzn. Jeden z nich uderzył dziewczynę z otwartą dłonią w twarz. Dwudziestolatek chciał stanąć w jej obronie, lecz niestety z zaskoczenia przez jednego z oprawców został ugodzony 11 razy nożem. W głowę, w plecy, w szyję. Chłopak nie miał szans na przeżycie, bo obrażenia były zbyt rozległe. Po prostu zrobił jeszcze tylko kilka kroków, upadł na chodnik i zmarł. Zatem nie ma większej miłości nad taką, kiedy ktoś oddaje swoje życie za drugiego człowieka. Jest to bardzo szlachetny czyn. <clears throat> I tak na koniec. Najmniejszą rzecz, jaką można zobaczyć, to ucho igły trzymanej na wyciągnięcie ręki. Wszystko, co jest mniejsze, jest niewidzialne dla ludzkiego oka, ale to nie znaczy, że nie istnieje. Zatem czasami, kiedy nie widać bezinteresowności, nie widać bezinteresownych czynów, to wcale nie znaczy, że one nie istnieją. Naszym zdaniem to właśnie chociażby jeden czyn bezinteresowności potrafi potwierdzić to, że ona właśnie istnieje. I chciałam bardzo Państwu podziękować za cierpliwość, wyrozumiałość i gratuluję propozycji za bardzo udany pojedynek i po prostu miły. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Loża Mędrców udaje się na naradę.
Został improwizacji Paweł Stadnik. Proszę Państwa, wysłuchajmy komentarza mędrców do dzisiejszej debaty. Pan Tomasz Kapturkiewicz, dyrektor Tarnowskiego Centrum Kultury.
Teraz lepiej? Ja dziękuję bardzo za zaproszenie. To dla mnie zaszczyt, że mogłem stanąć w tak wybitnym gronie tutaj. Jeszcze o gronie o takiej ładnej nazwie jak Loża Mędrców. No mieliśmy okazję dzisiaj przyjrzeć się rzeczywiście w prawdziwej debacie. Nie ukrywam, że sam miałbym spory kłopot w tym, gdybym musiał na godzinę przed losować którąś z tez. Jest to bardzo dyskomfortowa sytuacja moim zdaniem i oczywiście podziwiam wszystkich, którzy wzięli udział w tej potyczce. Tak patrzę tutaj na stand-up, na roll-up Stowarzyszenia Kanon i taki piękny tutaj cytat z Walta Emersona, że najważniejsze jest to, co jest wewnątrz nas. I jesteśmy już po tej debacie, już coś za nami, coś jeszcze przed nami, bo pewnie będą i wygrani, i przegrani. Będziemy jeszcze analizować to wielokrotnie i każdy w swoim gronie. Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że ja z racji swojego zawodu zawsze byłem bliżej artystów i wydaje mi się, że ta strona miała znacznie trudniejszą rolę dzisiaj w debacie, bo trudniej obronić tę tezę i jestem pełen podziwu dla tej drużyny i pełen podziwu jestem tutaj dla żeńskiego grona z tak znakomitej szkoły, która tutaj frontem usiadła naprzeciw propozycji, a mędrcy, znaczy adoracji, przepraszam, płci żeńskiej, płci męskiej, schowali się za plecami żeńskiej. I ja zastanawiam się także, bo to pytanie nie padło, a proszę mi wybaczyć tę przydługawą wypowiedź, ale zastanawiam się zawsze w tej sytuacji a propos bezinteresowności. Powróciło to pytanie, czy kobiety ubierają się dla samych siebie, czy może jest inaczej? I pytanie jakby zostawiam bez odpowiedzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Tadeusz Bałchanowski, redaktor naczelny TEN.
A mając już szczęście kolejny raz uczestniczyć w takiej debacie, muszę powiedzieć, że z podziwem patrzę, jak one są na coraz wyższym poziomie. Państwo coraz lepiej argumentują, coraz lepiej Prezentują swoje poglądy. To jest bardzo miłe, jak w tak stosunkowo krótkim czasie można ujrzeć taki postęp. A jeszcze kolejny raz panów za odwagę, wszystkich tych, którzy występują podczas takiej debaty. Coraz fajnie to wygląda, gdy coraz więcej z Was mówi po prostu od siebie. Coraz rzadziej sięgacie do kartki, chociaż przydałoby się, żeby praktycznie cała debata opierała się na waszych wypowiedziach, a w mniejszym stopniu na odczytywaniu tego, co jest na kartkach. Natomiast postęp jednak jest bardzo duży, tego gratuluję. Mam nadzieję, że wszyscy odnieśliście z tego korzyści, tak ten udział nie był do końca bezinteresowny w tych debatach. Też na pewno takie spotkanie pozwala wam kiedyś w przyszłości lepiej funkcjonować. Więc krótko, gratuluję. To była naprawdę bardzo fajna debata.
Dziękuję. Ksiądz Ryszard Podstołowicz, dyrektor Caritas.
Bardzo się cieszę, że mogłem uczestniczyć w tym po raz pierwszy. I tylko na taką jedną czy tam dwie rzeczy chcę zwrócić uwagę, mianowicie gratuluję przede wszystkim przygotowania argumentów, to co było przygotowane tu i przyniesione, ale jeszcze bardziej gratuluję takiego refleksu i takiego czegoś, co bym nazwał osobistym świadectwem, które padało i z jednej, i z drugiej strony w sytuacjach, gdzie trzeba było przytoczyć jakiś argument, nie baliście się mówić tego, co naprawdę jest w was. I to jest bardzo cenne. To właśnie takie szczere wobec publiczności dawanie świadectwa. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję. Pan Mirosław Biedroń, RDN Małopolska.
Witam serdecznie, ja się bardzo cieszę, bo od początku jestem na tych debatach i to chyba była najciekawsza debata od początku. Żywa, dynamiczna, ciekawa, zaskakującymi czasami argumentami, ale to wszystko zdecydowało o tym, że ja po tej półtorej godzinie jestem zadowolony. Cieszę się, że tutaj byłem i gratuluję i jednej, i drugiej drużynie. Podobało mi się to, o czym wspomniał zresztą ksiądz dyrektor, że bardzo często odwoływaliście się do swoich przykładów, nawet mówiąc wprost, że ja jestem egoistą, albo druga strona, że uważa, że warto pomagać innym bezinteresownie. Jeżeli mógłbym o kimś powiedzieć i kogoś szczególnie pochwalić, to na pewno tutaj z tej drużyny Mateusza, ten gen samolubny, tak? Jakoś tak? Bardzo mi się to spodobało. Nie miałem wcześniej okazji się z tym zaznajomić, więc dzisiaj też na pewno sięgnę i zobaczę, na czym to polega. To jest bardzo ciekawe. A z drugiej strony bardzo mi się podobała Kinga i Luiza. Gratulacje też za spokój, za taką argumentację rzeczową.
Bardzo mi się podobało też, że w waszych drużynach zauważyłem dużo pracy zespołowej. Wspieraliście się nawzajem, to było bardzo ważne. W jednej z drużyn troszkę słabiej poradzili sobie doradcy i to zaważyło na moim ostatecznym wyniku. Natomiast generalnie to jest bardzo dobra praca. O jedną rzecz jeszcze proszę. Rzeczywiście to było wyraźnie widać tutaj, jeżeli ktoś za często sięgał do kartki, to się gubił. Ja zawsze to powtarzam. Tutaj to było widać w jednym czy chyba w dwóch nawet przypadkach. Z chwilą zdenerwowania ta kartka nie była już pomocna, tylko stawała się dla was utrudnieniem. Ale cała debata bardzo interesująca, bardzo ciekawa. Gratuluję.
Dziękuję. Pani Dorota Kunc-Pławecka, rzecznik prezydenta miasta Tarnowa. Tak.
Ja chcę powiedzieć kilka rzeczy, bo mam kilka ważnych bardzo refleksji i wybaczcie, że radiowcy tak to mają, że mówią trochę dłużej niż nieradiowcy, ale to, co chcę powiedzieć, jest dla mnie istotne, żebyście tego posłuchali, być może sobie cokolwiek z tego zapamiętacie, bardzo bym chciała. Dla mnie w tej dzisiejszej potyczce nie ma przegranych. To była świetna lekcja, to był świetny sprawdzian tego, jak można nauczyć się być lepszym w argumentacji. Nie oceniajcie tego w ten sposób. Przegrani, wygrani, wygrani, przegrani. Zupełnie nie. Posłuchajcie tego, co możecie zrobić, żeby na przyszłość w tego rodzaju debatach, ale w ogóle w życiu umieć z tych rad skorzystać i być lepszymi. Odniosę się tylko do tego na początek jeszcze, co powiedział Mirek z kolei na końcu swojej wypowiedzi, że to patrzenie w kartki utrudnia wypowiedź, ono was dekoncentruje. Rzeczywiście. My, radiowcy, to mieliśmy takich sprawdzianów na antenie mnóstwo, kiedy wysunięty hebel, człowiek jest na żywo na antenie, mówi do ludzi, no i nagle szuka kartek i wtedy się gubi. A tą ciszę na antenie słychać. Na antenie cisza jest niedopuszczalna. Zawsze szukajcie informacji w głowie, bo one są, tylko trzeba je umieć odblokować. Brawa dla wszystkich. Jesteście znakomitymi, fantastycznymi młodymi ludźmi. Ja w ogóle uwielbiam młodych ludzi, pracuję z nimi od lat. Gdybyście czegokolwiek kiedykolwiek potrzebowali, zawsze proszę o kontakt. Jestem psychologiem z wykształcenia, więc proszę też wierzyć, że wszystkich was słuchałam bardzo dokładnie, tego co mówicie. I kilka takich rad, z których fajnie byłoby, żebyście skorzystali, bo sądzę, że się przydadzą. W argumentacji, w przekonywaniu kogoś do swojego zdania warto zwrócić uwagę na różne aspekty danej sprawy. Radzę wam dogłębnie przeanalizować każdy temat, bo to nie jest tak, że w sytuacji trudnej mamy dwie strony konfliktu czy medalu. Bardzo często tych stron konfliktu jest nawet 4 albo 5. Warto je wszystkie zgłębić po to, żeby znajomość tematu była perfekcyjna. Wtedy się łatwiej rozmawia. Zdecydowanie doradzam spokój wypowiedzi. Te nadmierne takie gestykulowanie, prawda, okazywanie emocji, źle się to odbiera. Odbiorca Widzi rodzaj zdeprymowania, zdenerwowania. Lepiej patrzy się na człowieka, który jest absolutnie uspokojony, a najlepiej niech te ręce sobie schowa na kolana i po prostu mówi do ludzi najspokojniej jak potrafi. No, a jak już będziecie umieli na przykład obniżyć głos i mówić takim odpowiednim tembrem do ludzi, takim spokojnym, niskim głosem, no to wierzcie mi, że to też działa i to przekonuje. Nie takie rozpilotanie, wiecie, takie emocje na wierzchu i ten głos taki wysoki i tak wszystko chcemy powiedzieć, tak naprawdę nic nie mówimy, tylko spokojnie, rzeczowo, krótko i konkretnie. Ja za drugą, dziękuję.
Dziękuję. Pani Małgorzata Goryczka, przedstawiciel Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Ja pierwszy raz uczestniczę w tej debacie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem pod ogromnym wrażeniem, zarówno strony lewej, jak i prawej. Gratuluję wszystkim młodym ludziom, że tak mocno zaangażowali się w przygotowanie do tej trudnej debaty. Bardzo podobała mi się postawa, bardzo odważna postawa wielu wypowiadających się, nawet wtedy, kiedy być może mówili o swoim egoizmie, przekonując, a właściwie utwierdzając innych w tym, że prosto i odważnie mówią o tym, co sami wiedzą o sobie. Czy zostaje to dobrze przyjęte później, czy nie, to ocena osób będących na sali. Bardzo gratuluję dobrego przygotowania i takiej kultury dyskusji popartej wieloma argumentami. To prawda, że mowa ciała znaczy więcej niż 1000 słów i dlatego w tych emocjach, kiedy wypowiadaliście swoje stanowiska, czasem i gesty, i mowa ciała pomagały zrozumieć wasze zaangażowanie. Bardzo się z tego cieszę. Myślę, że udział w takich debatach to jest przygotowanie do debat, które właściwe są dopiero przed wami, debat na tematy bardzo poważne w waszym dorosłym, społecznym i zawodowym życiu. I tak naprawdę widzę was wszystkich stojących przy mikrofonie w przyszłości. Tego gratuluję i życzę wszystkim.
Dziękuję. Pan Tomasz Piszczek, Radio SK.
Ja również bardzo Wam dziękuję za zaproszenie, za możliwość posłuchania Was, bo naprawdę warto było tutaj przyjść, spędzić te kilkadziesiąt, kilka godzin w zasadzie już jesteśmy tutaj. Wchodząc na tą salę, rzeczywiście miałem jakiś pogląd na sprawę. Po zakończeniu tej dyskusji ten pogląd wcale już nie jest tak jednoznaczny. Każda z drużyn, tutaj widać ogrom pracy, jaką włożyła w przygotowanie się do tego. Później wiadomo, w emocjach różnie to bywało. Natomiast rzeczywiście różnica między wami jest, jeśli chodzi o wygrany, przegrany, czy też ten, kto zdobył więcej punktów, bo tutaj nie ma wygranych, przegranych. Mam nadzieję, że dla was wszystkich to będzie po prostu lekcja. Jest naprawdę niewielka i miejcie to w tyle głowy, kiedy będziecie jeszcze dyskutować, analizować tę debatę, bo tutaj wszystko jest nagrywane, będziecie jeszcze o tym rozmawiać, będziecie wiedzieli, co poszło dobrze, co było nie tak. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę kolejnych udanych pojedynków na argumenty.
Liczę na zaproszenie do następnych debat.
Nie ukrywam, że tak. Dziękuję bardzo.
Ogłoszenie wyników. Ale zanim chciałbym nawiązać do wypowiedzi mędrców. Podtrzymam Państwa chwilę w napięciu, ale pojawiły się przepowiednie samosprawdzające i pojawiło się to, że była rola trudniejsza i łatwiejsza. Cytat z piosenki nieistniejącego już kabaretu E22 z Wojnicza. Nieważne, jaką kto gra postać, ważne, by roli swej sprostać. Wyniki głosowania publiczności. Przed debatą za tezą opowiedziało się 46 osób, przeciwko było 45. Po debacie za tezą opowiedziało się 51 głosów, przeciw było 40. Nie wiem, w jaki sposób. A, może się matematyka zgadza. 2 punkty od publiczności dla Zespołu Szkół Plastycznych. Loża mędrców stosunkiem głosów 6 do 1 opowiedziało się po stronie 16 Liceum Ogólnokształcącego. Tym samym całościowy wynik dzisiejszej debaty to 6 do 3. Zwycięzcą debaty jest 16 LO. I dla skrupulatów stosunek małych punktów, propozycja 765, opozycja 820. Dziękuję.